Ziemniaki to z pozoru banalne warzywa, ale wystarczy kilka kroków, żeby zamienić się na najwspanialszy komfort food na świecie. Ja nazywam się Robert Harna i zapraszam na kolejny odcinek programu Pomagamy w gotowaniu i niemarnowaniu, w którym pokażę Wam sposób na tłuczone, smażone ziemniaki z kefirem i grzybami. Na początku muszę drobno pociekać cebulę. Na patelni na maśle przesmażamy cebulę, aż stanie się złocista i miękka. Ziemniaki, które pozostały mi z obiadu, muszę utłucz, tłuczkiem. No, mam już na patelni niezły ziemniaczany miszmasz. Już za chwilę zobaczycie, co z nim dalej zrobię. Teraz pora na grzyby. Wybierzcie takie, które akurat macie pod ręką. Mogą być leśne, mogą być pieczarki, boczniaki, jak w moim przypadku. Kiedy grzyby mocno się zarumienią, dodajemy sos pieczeniowy Ciemny winiarę. W końcu sos doprawiamy świeżo mielonym pieprzem. Ja dodam też świeży tymianek. I tak oto... Kilka chwil komfort food, na którego stać absolutnie każdego jest gotowy. A więcej przepisów i inspiracji znajdziecie na winiary.pl oraz naszych kanałach social media. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.